Echo piania koguta przerwało ciszę ciemnej i napiętej Jerozolimy. Nie było to jedynie zwiastowanie świtu, lecz wypełnienie proroczych słów Jezusa. W tej chwili Szymon Piotr, uczeń znany ze swojej odwagi i pasji, został ogarnięty głęboką świadomością swoich czynów. Zaparł się swojego mistrza, tego, któremu przysiągł wierność aż do śmierci. Co mogło wydarzyć się w sercu tego silnego i zdeterminowanego człowieka, że poddał się strachowi w tak dramatyczny sposób? To historia, która ukazuje nie tylko naszą ludzką kruchość, ale także ogrom Bożej łaski. Szymon Piotr, zanim poznał Jezusa, był rybakiem z Galilei. Był człowiekiem impulsywnym, pełnym pasji i determinacji. Od momentu, gdy Jezus powołał go na swojego ucznia, Piotr porzucił wszystko, by pójść za nim, zamieniając swoje zwykłe życie na niezwykłą misję. Podczas 3 lat posługi Jezusa Piotr był stale u jego boku, ucząc się i dojrzewając, choć równocześnie zmagał się ze swoimi słabościami. Jego miłość do Jezusa była widoczna, a on sam wielokrotnie wyrażał swoją lojalność i oddanie słowami. Jednym z najbardziej pamiętnych było to, co powiedział: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Jana 6:68. Podczas ostatniej wieczerzy Jezus ostrzegł swoich uczniów, że tej samej nocy wszyscy go opuszczą. Piotr z charakterystyczną dla siebie determinacją stanowczo odpowiedział: choćby wszyscy cię opuścili, ja nigdy tego nie zrobię. Mateusza 26:33. Dla Piotra jego wierność wobec Jezusa była niezachwiana. Jednak Jezus w swojej wszechwiedzy odpowiedział mu proroczym ostrzeżeniem, które go zaskoczyło. Zaprawdę powiadam ci, tej samej nocy, zanim kogut zapieje, 3 razy się mnie wyprzesz. Mateusza 26:34. Piotr nie mógł zaakceptować tych słów. Był przekonany, że jego miłość do Jezusa podtrzyma go nawet w najtrudniejszych chwilach. Po wieczerzy Jezus i jego uczniowie udali się do ogrodu Getsemani. To miejsce, które wcześniej było świadkiem wielu chwil modlitwy i wspólnoty, stało się sceną pełną smutku. Jezus, świadomy swojego zbliżającego się cierpienia, wyraził wobec Piotra, Jakuba i Jana swój głęboki żal. Moja dusza jest smutna aż do śmierci. Zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Mateusza 26:38.
Mimo prośby Jezusa uczniowie nie zdołali czuwać i zasnęli. Piotr, który obiecał oddać swoje życie za Jezusa, został pokonany przez zmęczenie, podczas gdy Jezus samotnie zmagał się z agonią w modlitwie. Nagle ciszę w ogrodzie przerwał hałas grupy zbrojnych prowadzonych przez Judasza Iskariotę. W chaosie, który wybuchł, Piotr w impulsywnej próbie obrony Jezusa wyciągnął miecz i odciął ucho sługi najwyższego kapłana. Jednak Jezus, okazując współczucie nawet w tej chwili, powiedział: schowaj swój miecz, bo wszyscy, którzy chwytają za miecz, od miecza giną. Mateusza 26:52. Jezus został aresztowany i zaprowadzony przed władzę, a uczniowie, ogarnięci strachem, uciekli. Chociaż początkowo uciekł z innymi, Piotr postanowił śledzić Jezusa z bezpiecznej odległości. Jego serce było rozdarte, chciał być blisko swojego mistrza, ale bał się o własne życie. Po dotarciu na dziedziniec domu najwyższego kapłana, Piotr dołączył do grupy ludzi ogrzewających się przy ognisku. Starał się pozostać niezauważony, lecz jego obecność szybko zwróciła uwagę. Pierwsze oskarżenie padło z ust służącej, która wskazała na niego, mówiąc: ty też byłeś z Jezusem z Galilei. Mateusza 26:69. Zaskoczony i przestraszony, Piotr szybko zaprzeczył: nie wiem, o czym mówisz. Wkrótce potem inna osoba go rozpoznała i powiedziała: ty również jesteś jednym z nich. Mateusza 26:71. Piotr, teraz bardziej zdenerwowany, zaprzeczył jeszcze mocniej, przysięgając: nie znam tego człowieka. W końcu trzecia osoba oskarżyła go: na pewno jesteś jednym z nich. Poznajemy to po twoim sposobie mówienia. Mateusza 26:73. Przerażony Piotr zaklął i gorąco zaprzeczył: nie znam tego człowieka. Mateusza 26:74. W tym momencie pianie koguta przerwało ciszę nocy. Słowa Jezusa wróciły do Piotra z całą mocą. Zanim kogut zapieje, trzy razy się mnie wyprzesz. Piotr spojrzał na Jezusa z oddali i napotkał jego wzrok. W oczach Jezusa nie było wyrzutów, jedynie współczucie i głęboki smutek. Zdruzgotany poczuciem winy, Piotr wybiegł z dziedzińca i gorzko zapłakał. Łukasza 22:62. Łzy Piotra nie tylko wyrażały smutek, lecz także głęboką skruchę. Zrozumiał swoją ludzką kruchość i nadmierne zaufanie do własnej siły. Ten moment stał się początkiem jego przemiany. Choć jego upadek był bolesny, nie był końcem jego historii. Po zmartwychwstaniu Jezusa Piotr przeżył osobiste spotkanie z Mistrzem, które odmieniło jego życie na zawsze.
Nad brzegiem Morza Galilejskiego Jezus trzykrotnie zapytał go: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie bardziej niż ci? Jana 21, 15, 17. Każda pozytywna odpowiedź Piotra była okazją do potwierdzenia jego miłości i odkupienia jego wcześniejszych zaparć. Jezus przywrócił go nie tylko jako ucznia, ale również jako przywódcę swojego Kościoła, mówiąc: paś moje owce. Ten moment odnowy ukazał głębię miłości i przebaczenia Jezusa. Pomimo swojego zaparcia, Piotr został powołany do jeszcze większej misji. W dzień Pięćdziesiątnicy, napełniony Duchem Świętym, Piotr odważnie stanął i głosił Ewangelię, prowadząc tysiące do wiary. To, co zaczęło się jako noc zaparcia, zakończyło się życiem całkowicie oddanym służbie Chrystusowi. Historia Piotra jest potężnym świadectwem łaski Bożej. Przypomina nam, że nawet w naszych najgłębszych upadkach Jego miłość nas podtrzymuje i wzywa, byśmy powstali. Piotr nauczył się, że jego siła nie tkwiła w nim samym, ale w Bogu. Ta bolesna lekcja przygotowała go do prowadzenia z pokorą i współczuciem. W życiu Piotra widzimy odbicie naszej własnej ludzkiej natury, nasze zmagania, lęki i porażki. Ale widzimy też, jak Bóg potrafi przemienić te słabości w siłę na swoją chwałę. Odkupienie Piotra uczy nas, że nie ma grzechu zbyt wielkiego, by nie mógł być przebaczony, a nasze upadki nie definiują naszej przyszłości. Zamiast tego są okazjami do głębszego doświadczenia Bożej łaski i miłości. Spojrzenie Jezusa na dziedzińcu najwyższego kapłana nie było spojrzeniem potępienia, lecz współczucia. To samo spojrzenie jest dostępne dla każdego z nas, zapraszając nas, byśmy wrócili do Niego z sercem pełnym skruchy. Tak jak Piotr został odnowiony i posłany, by prowadzić, tak i my jesteśmy wezwani do udziału w Bożym dziele, wiedząc, że nasze niedoskonałości nie są przeszkodami, ale platformami do objawienia Jego chwały. Historia Piotra nie kończy się na jego łzach skruchy. Jego życie przypomina, że Boża miłość jest wystarczająca, by pokryć nasze porażki i nadać nam wieczny cel. Tak jak Jezus odnowił Piotra, tak samo jest gotów odnowić i nas. Niech ta historia inspiruje nas do życia z wiarą, odwagą i pewnością, że w rękach Boga nawet nasze najciemniejsze upadki mogą stać się świadectwami Jego przemieniającej łaski.